Moi kochani siostry i bracia, Słowo Boże, które Kościół daje nam na okoliczność poświęcenia świątyni oraz na taką jak ta okoliczność rocznicy poświęcenia świątyni, to jest Słowo Boże o spotkaniu. Także ta usłyszana przed chwilą Ewangelia to nie jakaś banalna historyjka o łażeniu po drzewach i o konsekwencjach tego, tylko właśnie opowieść o pięknym spotkaniu z Chrystusem i o owocach tego spotkania, czyli o wewnętrznej radości i o nawróconym życiu. Zacheusz to jest człowiek na pozór spełniony. Ma pieniądze i władzę. Jest szefem celników w mieście, przez które każdego dnia przechodziły całe kolumny z towarami w Jerychu na granicy Judei i Perei. Z tego wszystkiego trzeba było odpłacać podatki, pobierali je celnicy, a nad nimi wszystkimi stał on, Zacheusz. Miał pieniądze i władzę i to wszystko, co z pieniędzmi i z władzą najczęściej jest związane, a więc splendor, prestiż, uznanie ludzi, nawet jeśli jest tylko udawane. Był na pozór człowiekiem spełnionym. Czemu na pozór? Ponieważ rabini mówią, że kiedy czytasz słowo, to czytaj nie tylko same słowa, ale też przerwy między słowami. I kiedy wsłuchać się w te przerwy między słowami w tej opowieści o Zacheuszu, to już przynajmniej ja nie mam takiej pewności, że on był do końca spełniony i szczęśliwy. Na przykład nic nie ma w tej Ewangelii o tym, że miał jakąś rodzinę, jakiś przyjaciół, właśnie, że był szczęśliwy. Jest tylko ta dziwna informacja, że był niskiego wzrostu, jakby bez znaczenia. Być może ten niski wzrost nie jest tylko liczbą centymetrów, ale jest oznaką wszystkich jego ograniczeń i limitacji. I to imię jeszcze, Zacheusz, skrót od Zachariasz, czyli Pan sobie przypomniał. Tak jakby nikt o nim nie pamiętał. Czasem tak jest, że człowiek wydaje się być spełnionym, bo ma pieniądze, prestiż i władzę, ale to jest tylko pozór. Tam w środku, gdzie i gdy nikt nie widzi, jest jakaś bolesna, samotna samotność i świadomość własnych ograniczeń, niskiego wzrostu.
I przyszedł dzień, o którym jest właśnie ta Ewangelia, dzień po raz pierwszy w życiu, kiedy nagle Zacheusz się zerwał. Chciał zobaczyć Jezusa, kto to jest. Dotychczas słyszał o Jezusie, że to jest uczony rabbi, kaznodzieja, cudotwórca. Być może nawet jego ziomek Bartymeusz opowiedział mu o tym, jak Jezus cudownie otworzył mu oczy. Dotychczas słyszał o Jezusie i to mu wystarczyło. Ale przyszedł dzień, kiedy postanowił się zerwać. Chciał także zobaczyć Jezusa naocznie, na własne oczy, osobiście. Mieliście już taki dzień w swoim życiu wiary, w swoim chrześcijaństwie, kiedy nagle odczuliście, że wiara z drugiej ręki wam nie wystarczy. To słyszenie o Jezusie, to, że o Nim opowiadają, te drugie ręce, jakaś jej dojrzałość. Jeżeli chrześcijaństwo polega na naśladowaniu Jezusa, trudno naśladować dźwięk, trudno naśladować kogoś, kogo się nie zna. I wtedy stało się coś niezwykłego. Zacheusz, który chciał zobaczyć Jezusa, kto to jest, nie spodziewał się, że Jezus zobaczy także jego. Zacheuszu, zejdź prędko, bo dziś chcę się zatrzymać w twoim domu. Zejdź prędko, dostatecznie dużo czasu już namarnowałeś na dystans ode mnie. Już dużo czasu upłynęło z tego powodu, że się nie znaliśmy i to nie dawało ci pełni szczęścia. Zejdź prędko. Dziś chcę się zatrzymać w twoim domu. Zacheusz, który owszem dużo ryzykował, bo przecież wspinał się na komorę, on, poważny urzędnik państwowy, ryzykował swoją reputacją i jeszcze być może tym, że się podrapie, bo w końcu sykomora to bardzo gęste drzewo. Teraz nie ma żadnych oporów. Schodzi natychmiast i zaprasza Jezusa do swojego domu. I piękne owoce tego spotkania. Życie rozradowane. Radości nie przyniosły mu pieniądze i sława, przyniosła mu ją dopiero obecność Chrystusowa. Połowę swojego majątku rozdaję ubogim, a jeżeli kogoś w czymś skrzywdziłem, wynagradzam poczwórnie.
Dotychczas w jego życiu pieniądze były ważne, były jakimś jego priorytetem, być może nawet życie kręciło się koło nich. A nagle jest wolność. Połowę majątku rozdaję i poczwórnie wynagradzam. Nie musiał tyle. Księga Kapłańska powie, jeżeli kogoś skrzywdziłeś, oddaj mu to, co jest wartością krzywdy i dołóż 1/4. Ale tak mówi zimne prawo. A on teraz nie chce kierować się prawem, tylko sercem. Cóż z tego, że będą gadać? Oto Jezus, który, jak sam mówi, przyszedł szukać i odzyskać to, co zginęło, przychodzi do Zacheusza, do niego, po niego i dla niego. Moi kochani bracia i siostry, te świece, które są zapalone na ścianach tego kościoła, nazywają się Zacheuszki. Skojarzenie jest oczywiste. To właśnie ta i każda świątynia ma być naszą sykomorą. Miejscem, z którego możemy spojrzeć na Jezusa. Miejscem, w którym On nas do siebie zaprasza. Paradoksalne to trochę jest, bo przychodzimy do Jego domu, a On mówi, chcę się zatrzymać w Twoim domu. W domu, którym jest Twoje życie. W domu, którym jest Twoje serce. Chcę się z Tobą spotkać. To spotkanie od 25 lat dokonuje się w tym konsekrowanym kościele na trzy sposoby. Najpierw poprzez słowo. Jest dokładnie tak, jak słyszeliśmy w księdze proroka Nehemiasza. To jest śliczny fragment, zwłaszcza kiedy uświadomimy sobie, kiedy to się wszystko stało. Po niewoli. Po niewoli babilońskiej, kiedy Żydzi wracają do Jerozolimy i widzą, że nic nie widzą. Widzą, że nic nie ma. Nie ma świątyni, nie ma miasta, nic nie ma. I rozpoczynają nie od tego, żeby biadolić, żeby narzekać, żeby obarczać się nawzajem winą, żeby krytykować, żeby jęczeć. Oni zaczynają od tego, że robią jakieś drewniane podwyższenie, a potem proszą, żeby przyniesiono księgę. I z tej księgi czytają i płaczą. Bo nagle sobie uświadamiają, że cała ta niewola, jaka się w ich życiu zdarzyła, była właśnie dlatego, że porzucili słowo, że nie chcieli spotkać się z księgą.
Moi kochani, jeżeli przepatrzymy jakiekolwiek porażki w naszym życiu, jakiekolwiek nasze niewole i nieszczęścia i zadamy sobie pytanie, czemu one się stały, to pierwsza odpowiedź będzie właśnie taka: bo odeszliśmy od Słowa, bo przestaliśmy się spotykać z Nim w Jego Słowie, które, jak mówi ten psalmista, jest żywe i trwa na wieki. W Ewangelii wszystkie opisy dotyczące Maryi są jakby jej wewnętrznym portretem. To jest trochę dziwne, a może nie dziwne, tylko bardzo ludzkie, że my, myśląc o Maryi, ciągle ją jakoś malujemy albo rzeźbimy. Te obrazy i te rzeźby są najczęściej bardzo piękne. Patrzymy na Maryję w takiej czy w innej sukience, z takim czy w innym uśmiechem, z tak czy inaczej złożonymi dłońmi, podziwiamy ją. Ale Ewangelia nic nie mówi o tym, jak Maryja wyglądała zewnętrznie. Mówi natomiast o tym, jaki był jej wewnętrzny portret. Na przykład wtedy, gdy powiedziała fiat, albo wtedy, gdy Jan Ewangelista mówi, że stała. Jedno słowo. Stała pod krzyżem. Albo wtedy, gdy wystarczyło, że weszła i pozdrowiła Elżbietę, a w Elżbiecie coś poruszyło się, ktoś się poruszył. Albo wtedy, gdy Ewangelia mówi o niej, że zachowywała słowo w swoim sercu i rozważała je. Maryja, która jest nieustannym spotkaniem z Bogiem. Właśnie dlatego, że bierze Jego słowo, przytrzymuje je, rozważa je w sobie. To jest sposób na to, by ją naśladować. Obrazy i rzeźby, owszem, ale nie przede wszystkim. One nie mogą być pierwsze, a tym bardziej wystarczające. 25 lat temu papież powiedział tutaj śliczną homilię, a w niej jedno ze zdań, które bardzo zapamiętałem, że na krzyżu Chrystus swoim słowem otworzył serce Maryi. Chrystus każdego dnia poprzez swoje słowo, w którym się z nami spotyka, chce otwierać nasze serca i wyprowadzać nas z naszej niewoli. Spotykamy się z Nim także tutaj poprzez sakramenty, zwłaszcza ten, który sprawujemy teraz, tutaj zawsze z taką nabożną czcią. Śliczne jest to w tym kościele, że w jego centrum jest to wielkie tabernakulum przypominające cud wirującego słońca. Ale jednocześnie mówi nam ono, że zawsze wtedy, gdy gromadzimy się na mszy świętej albo na adoracji Najświętszego Sakramentu, dostępujemy cudu nieskończenie większego niż tamten w Fatimie.
Tamten bowiem był tylko znakiem obecności Boga. W czasie każdej mszy świętej doświadczamy Jego obecności. Kościół powie, że liturgia to jest szczyt, szczególnie ta liturgia liturgii, którą jest msza święta. To się dobrze rozumie, kiedy się ją sprawuje właśnie tutaj w otoczeniu tatrzańskich szczytów. Jak człowiek jest na szczycie, to mu się wiele porządkuje. To życie jego staje się mniej chaotyczne, bo może z łatwością odróżnić kopę od kopki. Tymczasem bardzo często w życiu doświadczamy rozmaitych tragedii z tego powodu, że tego nie rozróżniamy. Że kopa i kopka to to samo. Albo że z kopy robimy kopkę, ją bagatelizując, a z kopki kopę, niepotrzebnie przeceniając jej znaczenie. I wreszcie spotykamy się z Nim tu, w tej świątyni, także poprzez to, że jesteśmy razem, że budujemy wspólnotę. I to jest bardzo ważne, żeby, tak jak powiedział to przed chwilą święty Paweł Koryntianom i nam, żebyśmy ciągle patrzyli na to, jak budujemy tę budowlę naszego życia. Czy rzeczywiście nie zmieniliśmy po drodze fundamentu? Czy rzeczywiście to, co każdego dnia staramy się tkać, kształtować, co robimy, o czym marzymy, ma początek w Nim, w Chrystusie? Święty Paweł mówi, baczcie na to. Niech każdy baczy na to, jak buduje. Ale chciałbym też, żebyście wy baczyli na to, jak ja buduję. Potrzebuję Twojej obecności w Kościele, potrzebuję Ciebie jako części mojej wspólnoty, także po to, byś korygował moją budowlę. Byś wtedy, gdy zauważysz, że buduję coś na innym fundamencie niż Chrystus, natychmiast mi o tym powiedział. W imię miłości. Chciałbym także, byś dał i dała sobie prawo skorygować Twoją budowlę, jeśli zobaczę, że pokręciły Ci się fundamenty i wszystko wyrasta z innego niż ten, którym jest Chrystus. Po to jest ta świątynia i po to jest każda inna, żebyśmy mogli nie tylko czytać o Zacheuszu, ale żebyśmy mogli przeżywać to samo, co przeżywał on. Ale ta świątynia ma jeszcze jeden bardzo charakterystyczny element, który dodaje jej wielkiego piękna. Otóż ona jest wotum wdzięczności.
Górale zrobili to, co obiecali. Obiecali, że jak papież poraniony 13 maja, śmiertelnie poraniony, wyzdrowieje, to mu wybudują kościół. Panu Bogu wybudują kościół w podziękowaniu. Jak zrobili, jak powiedzieli, tak zrobili. Trudno się nie wzruszyć takim gestem. Zresztą wzruszył się przecież Jan Paweł II 25 lat temu, kiedy powiedział: z historią tego sanktuarium łączy się także wydarzenie, które miało miejsce 13 maja 1981 roku. Wiem, że to sanktuarium, które dziś mogę konsekrować, wznosiło wiele rąk i wiele serc, zjednoczonych ofiarą, pracą i miłością. Trudno o tym mówić bez wzruszenia. A potem tego wzruszenia nie ukrywał. Zdaje się, że jest to 18 minuta i 3 sekunda jego kazania. Można sobie to sprawdzić. Kiedy się nie wstydzi wzruszenia, kiedy ociera łzę, która napływa mu do oczu. Dziękuję wszystkim, mówił, za tę świątynię. Zawiera ona waszą miłość do Kościoła i papieża. Jest niejako kontynuacją mojej wdzięczności do Boga i Jego Matki. Razem z wami bardzo cieszę się tym darem. Ale bracia i siostry, kiedy wchodzimy do miejsca, które jest wotum wdzięczności, warto w ogóle pomyśleć o dobru, jakie otrzymaliśmy w życiu od Boga i od ludzi. Zwłaszcza o dobru, którego być może nie zauważyliśmy. I podziękować. Teraz, w czasie tej mszy świętej, która jest jednym wielkim dziękczynieniem, w tej świątyni, która jest jednym wielkim dziękczynieniem, warto pomyśleć o tych ludziach, którzy zrobili mi coś dobrego. Może po tej mszy świętej warto do nich za-SMS-ować albo się z nimi spotkać. Być może w tym celu, żeby się z nimi spotkać, trzeba będzie pójść na cmentarz. Ale warto to zrobić. Wdzięczność jest cechą ludzi skromnych i mądrych, czyli wielkich. Nie jest wdzięczny tylko cham i pan. Ten, który uważa, że wszystko mu się należy. Może więc dzisiaj jest taka chwila, żeby w swoim sercu wznieść komuś jakieś wotum wdzięczności.
Chciałbym też, to już zabrzmiało na początku tej mszy świętej, chciałbym też, żebyśmy pamiętali o ludziach, szczególnie o świętej pamięci księdzu Mirosławie. Pewnie gdyby nie on, to by tej świątyni nie było. Gdyby nie on, nie konsekrowałby jej dziś święty Jan Paweł II. To trzeba zauważyć. Byłoby nieuczciwością i niesprawiedliwością, gdybyśmy w tej modlitwie o nim nie wspomnieli i w ogóle gdyby tej modlitwy nie było. Ale to jest też dobra chwila, żeby podziękować tym wszystkim, dla których ta świątynia jest ważna. Palotynom, wszystkim wam, parafianom, Zakopiańczykom, ludziom Podhala, każdemu, którzy to miejsce uważacie za swój dom. Bracia i siostry, kiedy myślimy o Zacheuszu, pomyślmy także i o tych naszych braciach i siostrach, których tu dzisiaj nie ma, których w ogóle nie ma ostatnio w kościele, po pandemii, nie po pandemii. Ale może są gdzieś daleko, na jakichś konarach, nasi Zacheusze, których dobrze znacie. Może to miejsce jest także i ta chwila jest dla nas zaproszeniem, żeby o nich pamiętać. Jezus zdobył Zacheusza dlatego, że się nad nim nie wywyższał, że go nie oceniał, nie potępiał. Przeciwnie, że powiedział mu po imieniu. I w ten sposób Zacheusz, którego imię brzmi Pan sobie przypomniał, zrozumiał, że tak naprawdę Pan nigdy o nim nie zapomniał, że zawsze dla Boga był ważny. Pomyślmy więc o tych Zacheuszach i tak budujmy Kościół, aby oni prędzej czy później odważyli się tutaj przyjść. Budujmy Kościół spotkania, a nie mijania. Kościół bliskości, a nie obojętności. Kościół, który jest domem, a nie który jest budynkiem. Kiedy papież Benedykt XVI konsekrował słynną Sagrada Familia, w homilii powiedział śliczne zdanie. Konsekrując tę przepiękną świątynię, proszę jednocześnie Pana naszego życia, aby z tego ołtarza spłynęła nieustannie rzeka łaski i miłości na to miasto i jej ludzi oraz na cały świat. Niech te płodne wody wypełnią wiarą i żywotnością apostolską ten Kościół diecezjalny, jego pasterzy i wiernych.
Zapożyczam te słowa od wielkiego papieża Benedykta i mam nadzieję, że razem z wami proszę Pana życia, aby z tego ołtarza, tak jak przez 25 minionych lat, każdego następnego dnia płynęła nieustanna rzeka łaski i miłości. Na to miasto, na Zakopane, na Podhale, na całą naszą ojczyznę i na cały świat. Niech te płodne wody wypełnią wiarą i żywotnością apostolską ten Kościół palotyński, ten Kościół diecezjalny, pasterzy i wiernych, każdego z nas. Panie, który zechciałeś zatrzymać się w domu Zacheusza, dziękujemy Ci za to, że zechciałeś zatrzymać się w tym domu. Dziękujemy Ci też za to, że chcesz zatrzymać się w domu, którym jest nasze życie. Bądź z nami. Amen.